Je parle des fois, tu ne m'entends pas.
Cześć wszystkim, z tej strony Magda Swat.
Comme un écho qui s'évapore dans l'univers.
Witam Was na pierwszym dniu ReneeAdventure w moim wykonaniu. Dzisiaj jest dzień Explore, będziemy zwiedzać. No właśnie, a co będziemy zwiedzać? Jesteśmy w województwie lubuskim, przy granicy z województwem wielkopolskim i właśnie tymi rejonami Polski się zajmę. Gdzie jestem dokładnie, w jakim obiekcie zdradzę Wam już niebawem. Teraz, jak widzicie, mam na sobie pierwszą stylizację i zbieramy się na śniadanie, także jeszcze tylko założę dodatki i możemy lecieć. Zanim wybiorę buty, pochwalę się jeszcze moją wspaniałą garderobą. Tutaj mam buty, torebki, dodatki, no i oczywiście wspaniałe ciuszki. A jeżeli chodzi o wybór obuwia na dziś, myślę, że te buty do tej sukienki sprawdzą się idealnie. Zobaczmy. Jeszcze tylko torebka, okulary i mogę lecieć zwiedzać.
Co tam masz?
Sama sałata.
A co pod spodem?
Boczek. Jak widzicie, jesteśmy w bardzo królewskim otoczeniu i tak się składa, że znajdujemy się w pałacu w Mierzęcinie. Widzę, że nasz powóz już czeka, jest bardzo wyjątkowy. Dopiję tylko kawę i lecimy zwiedzać. Ojoju, tak. Mają tutaj nadworne kocury. Jak widzicie, nasz transport jest bardzo wyjątkowy. Jeszcze bryczką nie jeździłam, szczególnie po terenie pałacu, więc szykuje się niezła zabawa. Siadamy. Wspominałam, że jest tutaj winnica, trzecia największa w Polsce. Przyznam szczerze, że nigdy nie byłam w winnicy nigdzie, także jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda na żywo. Wczoraj miałam okazję skosztować już tutejszego wina i było przepyszne. Teraz fajnie będzie zobaczyć, jak to wszystko się prezentuje. Jak widzicie, na terenie pałacu jest też stadnina koni. Mają tutaj aż 10 koni pałacowych, 2 prywatne. Można skorzystać z nauki jazdy, zresztą powiem Wam, zdradzę rąbek tajemnicy, że szykuje mnie niezła zabawa właśnie z tymi koniami, ale o tym później. Teraz cieszmy się przepięknymi widokami i przepięknym zielonym terenem.
Sans retour, tu me laisses sans voix. Cloué, perché dans le vide.
Wyobraźcie sobie, że cały obiekt Pałacu Mierzęcin obejmuje 200 hektarów, także nie da się tego tak szybko objechać, zwiedzić. Już niecierpliwie czekam na kąpiel w winie, jaką tutaj można sobie zafundować. Póki co napajam się tymi pięknymi widokami.
Nie zabraknie nam też aktywności sportowych. Zobaczcie, co tam jest. Kort tenisowy. Może się skuszę. W ogóle ten wyjazd dla mnie jest bardzo odkrywczy, ponieważ nigdy nie byłam w tych rejonach Polski. Ani lubuskie, ani wielkopolskie województwo jest mi nieznane. Dlatego strasznie się cieszę, że mogłam tutaj się udać z ReneeAdventure.
Le vide de cette éternité. Je pleure, je crie, je bois, même pas.
Zgubił róg, to jest jednorożec, mówię wam. I jedziemy. Miejscowa puma. Leży na środku wjazdu i w ogóle się niczym nie przejmuje. Jak widać, taki ma chill. Taki life. Tada! Mam na sobie kolejną stylizację, ponieważ już lecimy dalej. Chcemy pokazać Wam jak najwięcej, także idziemy teraz poza pałac na zewnątrz i miłego zwiedzania z nami. Jesteśmy właśnie w drodze i stwierdziliśmy, że pokażemy tutaj okoliczności przyrody, zamiast skupiać się na jakichś muzeach, miastach. Jest tutaj przepięknie zielono, więc warto właśnie to pokazać. I co się okazuje, że jest tutaj sporo jezior. Można się tutaj poczuć jak na Mazurach, przynajmniej tak sobie to wyobrażam. Jedziemy nad jezioro Osiek. Jest to jedno z największych jezior w województwie lubuskim. I co ciekawe, znajduje się na obszarze krajobrazu chronionego Puszczy Drawskiej, także na pewno będzie tam przepięknie.
Je parle des fois, tu ne m'entends pas. Comme un écho qui s'évapore dans l'univers. Sans retour, tu me laisses sans voix. Cloué, perché dans le vide de cette éternité. Je pleure, je crie, je bois, même parfois.
Halo, halo. Nie, nie on. Jest przepięknie. I nastąpiła nagła zmiana lokalizacji. Otóż jesteśmy w resorcie Modry Las. Nazwa ta na pewno nie kojarzy Wam się z tym, co tutaj się znajduje, ponieważ znajdujemy się na polu golfowym. Jak widzicie, stylizację również mam inną. Mam na sobie żółtą, przepiękną sukienkę i właśnie w niej będę nieudolnie próbować pierwszy raz w życiu zagrać golfa. Będzie na pewno zabawnie. Zobaczcie, jak tu jest pięknie.
Regard vide sur les photos des belles années. Je meurs, tu ne vois pas. Je meurs, tu ne vois pas. Je meurs, tu ne vois pas. On meurt, Je te glisse entre les doigts.
Słuchajcie, ledwo przyjechaliśmy i już wychodzi moja niewiedza. Na pole golfowe nie można wejść w butach, które mam na sobie, ale i tak wam je pokażę, bo przecież muszę się pochwalić. Muszę zamienić je na płaskie. Wiadomo, czego się nie robi dla sportu. Na obcasie zamienione na płaskie, bo nie można tu chodzić właśnie w obcasach. Ba. Mam kij. Nie wiem, co z nim jeszcze zrobię, ale na pewno, ale postaram się nim nie zabić, <laughs> nie zrobić sobie krzywdy. Dobra, więc moja piłka jest gdzieś tam, ale chyba już jej nigdy nie znajdziemy. Mojemu mężczyźnie. Zobaczymy, czy taki z ciebie chojrak. <laughs> Upsi! Podejście numer 100. Jak ty to robisz, tak się zamachujesz? Yeah! Yes! <laughs> Chociaż raz się udało. Piotrkowi się bardzo spodobało. Ja chyba się jednak poddaję. Może wrócę kiedyś na jakiś kurs specjalistyczny, ale póki co myślę, że czas zająć się czymś, co jest przyjemne, proste, czyli jedzeniem. Wycieńczeni próbami zagrania w golfa, postanowiliśmy w końcu coś zjeść. Będzie to nasz dzisiaj drugi posiłek od śniadania. I tutaj taka ciekawostka. Mierzęcin znajduje się na pograniczu dwóch innych województw, a mianowicie zachodniopomorskim oraz wielkopolskim. Ale właśnie teraz jesteśmy w zachodniopomorskim województwie i z tej okazji spróbuję sobie ryby. Jest to taka pozycja w karcie jak pstrąg w sosie migdałowym. Jestem bardzo ciekawa, nigdy nie jadłam. Mam nadzieję, że będzie mi smakować. Pusta restauracja, a my 40 minut, 50 minut czekamy na jedzenie. Mam nadzieję, że ryba jest warta tego oczekiwania. No dobra, muszę przyznać, że ryba była bardzo dobra, ale już powoli zbliżamy się do naszego pałacu. Wracamy do naszego pokoju. Tylko że zanim się z Wami pożegnam, chciałam Wam pokazać jeszcze moją stylizację w całej okazałości.
Do you know how wonderful you are?
Właśnie dotarliśmy do hotelu. Mam nadzieję, że świetnie z nami spędziliście czas. To był dzień Explore, który właśnie już dobiegł końca. Jesteśmy w naszym pałacowym otoczeniu. I widzimy się jutro na kolejnym vlogu na dniu Active, w którym się będzie troszeczkę działo, będzie trochę sportu, może nawet troszeczkę niebezpiecznie, ale mam nadzieję, że przeżyję i mam nadzieję, że Wy obejrzycie następny odcinek vloga. Do zobaczenia. Przy jeziorze to może jakaś żeglarska piosenka? Gdzie takie ja przy nim jacht, gdzie tako ja wymarzona w znak. Gdzieś tam coś tam, gdzieś tam coś tam gdzieś. Ale pięknie tu. A teraz chodźmy jeść.